Witajcie, tu Art Halina. Dzisiaj chciałam wam pokazać taki kwiatuszek. Do zrobienia kwiatka potrzebne nam będą takie wykrojniki. Te wykrojniki kupiłam na Temu. Nie wiem, może jak macie podobne. Zawsze kupuję takie wykrojniki, które y, mają jakieś takie oryginalne kształty. Na tego jednego kwiatka będę robiła z bawełny usztywnionej. Potrzebuję dwa, dwa te większe, jeden zielony na ten tutaj spód, jeden taki średni i jeden mały. Teraz będziemy barwić. Ja będę robiła ten niebieski w niebieskim kolorze. Najpierw zrobię zielone środki tuszem Archival. Tak tylko trochę ten zielony środek, żeby nie był biały. Tak troszkę go tutaj pomalować z jednej i z drugiej strony. Ten zielony pomaluję tuszem z Action siedemdziesiąt sześć numer. Może być każdy, jaki tam macie. Aby był zielony. I nakładam bezpośrednio na płatek. Z jednej i z drugiej strony. Teraz będziemy barwić te, te brzegi. Do tego wybrałam dwa tusze. Jeden niebieski, taki kolor, i drugi ciemniejszy, taki kolor. I tak tylko tutaj brzegi, tym jaśniejszym. I po drugiej stronie tak troszkę też maźnąć, jak gdzieś się tam odwróci, żeby był też, żeby było widać, że jest barwiony. Wszystkie płatki barwimy tak samo.
Trochę domaluję, bo mi wychodzi taki za bardzo jasny. Taki mdły. Wiecie, zawsze trzeba kombinować. Nikt nie jest doskonały. <laughs> Szybciutko i naprawimy błąd. I teraz jeszcze ten zielony. Tutaj tak. Go troszkę posmarujemy tym niebieskim, żeby to było takie spójne. I teraz tym ciemniejszym robimy tutaj te końcóweczki. Tak trochę nakładamy, żeby tak podkreślić. Najlepiej tak właśnie robić bezpośrednio z poduszką, bo tak jest najwyraźniej. I wyszedł nam taki. I teraz te wszystkie tutaj robimy też tak samo. Oczywiście możecie sobie w różnych kolorach to robić. Teraz będziemy modelować. Będę używała takiej, takiej stopki z rowkiem. I zaczniemy od tego zielonego. Kładę na lewą stronę i Tak przejeżdżam kilka razy. Od jednej strony do drugiej, od góry do dołu. Tak specjalnie go nie podnoszę, tego płatka tutaj, tu w tą stronę. On ma być w sumie płaski. Odwracam na prawą stronę i go tak trochę tutaj podnoszę. Od środka. I troszkę go podniosłam. I taki nam wychodzi płatek. Teraz te po kolei dwa duże. Robię tak samo. Tutaj sam wykrojnik jest taki ciekawy, że ma dużo tych ząbków, że to wygląda ciekawie. Jak nie macie takiego wykrojnika, możecie sobie jakiś inny, może podobny dobrać. Nie musi być taki sam identyczny. Z każdego wykrojnika można coś wytworzyć. I wszystkie płatki robimy tak samo. To taki bardzo prosty kwiatek do zrobienia. I tu mamy cały zestaw. I teraz zrobię tylko sobie dziurki.
Tutaj muszę dosyć takie zrobić duże dziurki, bo mam dużo pręcików i musi nam się zmieścić. Wiecie, w materiale się nie da, nie rozciągnie się. Jak w foamiran, to można tam rozciągnąć i te pręciki wejdą. W materiale nie, musi być dziura odpowiednia, żeby te pręciki nam tam weszły. Ok. I teraz tutaj damy pręciki. Tutaj troszkę zakleję te pręciki od dołu, żeby one mi tam całe nie weszły, tak? Bo chcemy, żeby były takie wystające. Kleję klejem do tkanin, tym co zawsze, pewnie pamiętacie. I jak już mamy tutaj to troszkę sklejone, to bierzemy ten najmniejszy, wkładamy pręciki. O, widzicie, jest tu dosyć grubo, bo tych pręcików jest dziesięć. Chciałam, żeby było takich więcej, ale damy radę. Nie chcę tu większej dziury robić, żeby mi tak za bardzo nie wpadły tam. Dobrze. O, żeby były tak wysoko. A gdzieś taki tutaj, nie wiem, pół centymetra naciągnęłam, tak? I chcę, żeby to tak zostało, żeby mi się tam już nie wciągało bardziej. To dam tutaj klej. Chociaż wiecie, rzadko daję klej z góry, ale chcę, żeby mi tutaj to zostało w tym miejscu, żeby mi się nie podciągnęło dalej. <clears throat> Klej zasnie, nie będzie go widać. A tam się jeszcze i tak nam pewnie troszkę podciągnie. No i bierzemy po kolei. Teraz ten średni. Że tu większą dziurę zrobiłam, to może będzie lepiej wchodził. Ok. Staramy się tak ułożyć, żeby płatki się mijały. Czyli tutaj nie ma więcej żadnej filozofii, bo sam ten wykrojnik robi tego kwiata.
Dodajemy kleju pod spód. Nie klejcie, nie dawajcie dużo kleju, żeby klej jest wodnisty. Nie tak strasznie się rozciapi klei. Miękki się materiał robi. Ok, już mamy ten. Teraz następny. Nałożę tu klej. Ok. Dobrze, jak takim klejem kleimy, to jeszcze możemy sobie tutaj poprzeciągać, poustawiać, żeby było dobrze. Wiem, że to trochę zajmuje czasu, ale te płatki są takie trochę dziwne, że trzeba je dobrze poukładać. Ok. I ostatni ten płatek. Nakładamy klej i naciągam płatek. Zrobię chyba większą dziurkę, żebym się już tutaj nie męczyła z tym. O. Teraz to już wejdzie samo. O, i już mamy, o, widzicie, już mamy zrobiony kwiatek. I teraz jeszcze tylko ten zielony. Też zrobię większą dziurkę, żeby nam to dobrze weszło. Też nakładamy klej tu od spodu i naciągamy płatek. Dziurkę trzeba dobrze przykleić. To i tak się przyklei dopiero porządnie, jak wyschnie. I wtedy można ten kwiatuszek poukładać. Troszkę można rozłożyć te pręciki i tu poukładać później można, jak się dobrze przyklei. Zabezpieczamy na dole.
Zawsze zabezpieczam, żeby tam się to dobrze wszystko trzymało. I kwiatuszek jest gotowy. Później mówię, jak, jak wyschnie, można go trochę po, popodnosić, żeby był taki, nie, nie taki leżący. I kwiatuszek jest gotowy. Jak Wam się podoba to, co ja robię, subskrybujcie mój kanał, będzie mi bardzo miło. To poprzednie zrobiłam takie kwiatuszki.